Sprawdź, jak dobrze znasz angielski. Czyli w dzisiejszym filmiku robimy quizy o języku angielskim. Dawno nie było tutaj quizów, a tym bardziej quizów językowych. Hej wszystkim, z tej strony Keitah. Tak sobie pomyślałam, że okej, skoro na moim kanale były quizy o K-popie, to może by zrobić jakieś quizy związane z nauką języków obcych. Albo ogólnie z językami obcymi. No i akurat jako pierwszy idzie język angielski, żeby się tak nie skompromitować. No i dobra, tak, tutaj miałam podanie jeszcze o studiach, przepraszam. Mnóstwo reklam, bo ja wspieram twórców, tak, czyli po prostu nie mam adblocka, bo ludzie po prostu, blogerzy na tym zarabiają, ale to inna kwestia. Dobrze, zaczynamy już quiz, cichy. Nie ma to jak reklamy, tak wiadomo, noisy, calm, silence, quiet. Cichy, no to jest quiet. Jej, super, fajnie. Wieża. Tower? Wieża tower jest nawet. Spóźnienić się. No ja nie wiem, jakie spóźnienić się, ale wiem, że spóźnić się to jest be late. Co to jest? Następny. Continue with a second next. Co to w ogóle jest za quiz? Znaczy, responsibility. To znaczy, to jest po prostu słownikowo, tak? No to dobra, no to jest job, praca, job. Chociaż work też by mogło być. Zarabiać pieniądze, make money, do money, save money. Bezpieczne pieniądze? Co? Do money, make money. Make money to było. Ale boję się, że za niedługo uczyć się reading book, make learning, teach, study. Dobra. Zapomnieć. Forget. Forgot to jest druga forma. Find out. Dowiedzieć się, znaleźć, proponować, dowiedzieć. Chwila. I find out. Tak, dowiedzieć się. Na razie idzie mi bardzo dobrze, chyba. Travel. Jeździć, podróżować. Podróżować jest. Jak się uczyłam, to pamiętam, że była taka fajna piosenka, gdzie tam było właśnie I travel around the world, jakoś tak to było, ja nie umiem śpiewać, wiecie o tym. I tam było po prostu taka grafika, że był sobie ludzik, on sobie chodził tak dookoła globu. To było takie zabawne, pamiętam, że bardzo lubiłam tę piosenkę i pamiętam, że nawet po skończeniu zajęć ją sobie słuchałam. Ja się kiedyś odkopię, to wam na moim fanpage'u pokażę. Ale okej, landscape, krajobraz. Widok wsi, nad tym się zastanawiałam. To jest trochę tricky. Often give tire. Jest. Mam nadzieję tylko, że moja wymowa mnie nie zawodzi. Stone Ridge Gem. To jest klejnot. Jak dobrze znasz, ponieważ because. Ja nie umiem nawet tego przeczytać. Because. Tak to się pisze. I'm planning to, I would like to, I'm certain that, I want to. Chciałbym. No, I would like. Ja bym dała I would like to. O, jest. Bo z tego, co wiem, to tak praktycznie to jest to samo, tylko że jedno jest grzeczniejsze, ale dobra, marzyć.
I'm dreaming of. Na przykład marzę o zakwotę. Co tu jest? W ogóle to jest quiz słownikowy. A tu, że było gramatyka. Znaczy, no ja nie narzekam na autora ani nic, tylko takie trochę no, hunger. Głód. Dobra, jak na razie sobie radzę. Wymagany, needed, required. Zobaczymy, czy popełnię błąd. Nie ma to jak reklama Lidla. Tak, Lidl jest wszędzie. Zwłaszcza jak byłam w Hiszpanii. Tam było... Nie wiem, jak pamiętam, że jak byłam w Hiszpanii, to zawsze jak wracałam do hotelu, to tam akurat był taki wielki Lidl. Ja zawsze chciałam tam wejść, zobaczyć, jak wygląda hiszpański Lidl. Ale potem i tak weszłam. Goal. Dobra. Gate. Kumpel, bramka, tak. Też, no w sumie wejście czasami też. Inspect. Sprawdzać, kontrolować, ja bym dała. Nursery. Pielęgniarka, pokój dziecięcy, pokój... Co? Pokój szpitalny? Pokój dziecięcy. Nie spotkałam się z tym nigdy, ale dobra, okej. Bronić. Defend. Charming. Very cute. Sweet. Kurczę! Więc tak, czasami mówi się na uroczy, mówi się sweet, że to jest urocze. Charming. To jest takie... Kurczę, very cute to jest bardzo słodkie. I co ja mam tu wybrać? To nie jest prosty quiz. Uroczy, charming. Ja bym dała... Dobra, udało się. Postawa attitude. Tak, ja trochę się garbię, ale dobra, staram się. Postawa argument, face being, stand, try, claim, attitude. Essay. Writing essay to jest wypracowanie. No jeszcze chcę, jeszcze chcę. Jest hospital perform? A, no BHP to jest health and safety. Ja naprawdę robię taki to seek somebody out. Tak, na pewno zwolnić. To sack, to catch out, to sack było zwolnić. Okej, moi drodzy, przeliczanie. Zobaczymy, jakie są dobre z angielskiego. Masz najwyższy bądź prawie najwyższy wynik. Gratulujemy wiedzy. Nie, dziękuję, nie chcę więcej quizów. Okej, moi drodzy, nie mogę powiedzieć, że to byłoby na tyle, bo teraz szukam kolejnego quizu, żeby sprawdzić mój angielski. Dobrze, znalazłam. Czy potrafiłabym poprowadzić dłuższą rozmowę w języku angielskim? To jest bardzo zastanawiające. Ja nie mam... Rozpocznij quiz. Nie mam pojęcia, co mi wyjdzie, <laughs> bo niby prowadziłam. Hi, how are you doing? I oczywiście to piękne I'm fine, how about you? Hi, what's your name? I'm not doing anything. No w sumie to byłoby najlepsze. Hi, I'm fine, how about you? Jej, nareszcie. Znaczy, I'm fine, thank you. I like you too. I'm Janusz, thank you.
Wygryw! Wygryw życia. To w sumie to można by było tak powiedzieć. I'm fine, thank you. No problem. So how I like you too. I'm Janusz, thank you. I'm fine, thank you. No, you're not. So no problem. So how was your day? W sumie mi to nic nie pasuje. I'm fine, thank you. And I'm Janusz, thank you. How was your day? No w sumie to najbardziej by pasowało. Te moje rozkminy językowe. Plus w ogóle ja się zastanawiam, czy jeśli bym zrobiła taki quiz o innych językach obcych, Boże, co by się tutaj działo? Byłoby chyba jakaś masakra. It was great, look what I bought. Give me your phone. <laughs> Przepraszam. O matko, tak, daj mi swój telefon. Chociaż tak szczerze, ja mojego telefonu... Jak ja mam to odmienić? Mój telefon jest zastrzeżony, nikomu nie daję. No dobra, tylko chłopakowi czasami. It was great, look what I bought. I don't understand. A new cell phone. Cool. It's my favorite place. Awesome. A new cell phone. Cool. Tak. You know what? I bought something for you too. You didn't have to. What is it? I don't know. I really like something. Do you? Co? Naprawdę lubię coś, czy ty również? I buy things in the internet too. You didn't have to. Nie musiałeś. Co to jest? W ogóle chyba zapomniałam tłumaczyć to, co ja w ogóle ten, bo wiem, że nie wszyscy mają angielski na dobrym poziomie, za co bardzo przepraszam za to, że nie wszyscy mają angielski na dobrym poziomie. Chodzi mi o to, że przepraszam za to, że nie tłumaczyłam wcześniej, już się postaram. To niespodzianka, możesz to otworzyć jutro, ok? Ok? Nie lubię cię teraz. Dobra, spoko. Dobrze, ale czy czytasz książki? Okej, spróbuję. A tak by the way, czy przeczytałeś książkę Quiz Me? Tak, otworzę to teraz. Okej, spróbuję. Łóżko mi się zawija. O, tak lepiej. Tak, przeczytałam, to było straszne. Well, tak, cóż, to jest moja mama. Myślę o książkach. Nie oglądałam to, ale myślę tak samo. Naprawdę? Ja myślę, że to była dobra książka. Przyprowadziłam gitarę. Nie przyprowadziłam, jak można gitarę przyprowadzić? Boże, co ja gadam? Przyniosłam gitarę. Czy chcesz, żebym coś zagrała? La la la, la la la. Przepraszam. W sumie mi się teraz przypomniał występ Markipliera, bo on miał właśnie grać na gitarze. To jak ja pojechałam do Londynu, on miał właśnie grać na gitarze, ale biedny się rozchorował i było Q&A. I to też było fajne. Dobra, przyniosłam gitarę. Ja też przyniosłam gitarę. Tak, kocham gitary. Czy możesz zaśpiewać Happy Birthday? Może, ale nie żyję tak naprawdę w Portland. Nie, nie lubię skrzypce. Odmiana czasowa. Rzeczownika skrzypce. Dobra, tak, kocham gitary. Czy możesz zagrać Happy Birthday? Nie, nie mogę, ale mogę zaśpiewać Twinkle, Twinkle, Little Star. Ktoś dzwoni? Moja mama do mnie dzwoni. Przepraszam, ale muszę już iść. Pa, pa. Okej, zaśpiewam. Zaśpiewam, Boże, co ja gadam. Zagram na gitarze razem z tobą. Moja mama jest o wiele fajniejsza niż twoja. Nie lubię tej piosenki. Okej, dobra, spoko. Pa, pa. Do zobaczenia. To byłoby lepiej.
Przeliczanie, przeliczanie. Tu, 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 tu. Poradziłabyś sobie świetnie podczas rozmowy po angielsku. Jej, dziękuję, to już wiedziałam wcześniej, ale quiz mi to potwierdził. Okej, dobra, jeszcze ogarniemy jakiś jeden. Proszę, proszę, proszę. Ten quiz mnie zaintrygował. Jeśli rozwiążesz ten test, to znaczy, że naprawdę coś umiesz. Rozpocznij quiz. Zobaczymy, czy naprawdę coś umiem. She is bigger than her big sister. Ona jest większa niż jej siostra. Albo it is good to know as many languages as possible. Dobrze jest znać tak wiele. Po polsku, dobrze jest znać tyle języków obcych, ile to jest możliwe. Foreign. Foreign, dokładnie. Foreign to jest obcy. This is my favorite book by John Irving. To jest moja ulubiona książka. To jest napisana przez Johna Irvinga. It is by, no to ten. It is, czyli to jest gramatyka. I have had far too much cake. <clears throat> Tuż zjadłam zbyt dużo tortu. My friends like to party a lot. Neighbors aren't very pleased about it. Moi przyjaciele lubią bardzo pina colada. <laughs> Przepraszam, dopiero zobaczyłam teraz obrazek. Moi przyjaciele bardzo lubią bawić, bardzo lubią imprezy. Ich sąsiedzi nie są szczęśliwi z tego powodu. W ogóle znowu się garbię, przepraszam. O tak. Jeśli coś musi być zrobione, to jest necessary. O Boże, jak to się pisało? Necessary. Mi się wydaje, że tak. Zjem pizzę z czymkolwiek, tylko nie z oliwkami i anchois. Proszę. Except. To było to. Oprócz. To jest słówko oprócz. Co za wspaniały Bollywood! Przepraszam, byłam ostatnio na filmie Bollywood i zresztą mówiłam o tym w moim filmiku poprzednim, ale tak, uwielbiam Bollywood, tak, jeszcze, że można oglądać to teraz w kinach polskich, tak, bardzo się cieszę. Co za wspaniały film. Czuję się teraz bardzo zainspirowana. I feel truly, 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 truly. I'm very conscious of the way I dress. Czyli bardzo zwracam uwagę na sposób, w jaki się ubieram. Conscious, tak to się pisze. Oj. To moje krzesełko. Gloria has a really coś tam, coś tam sense of humor, czyli Gloria ma naprawdę dziwne, dziwne poczucie humoru. Weird. Ja jestem podobno weird, ale dobra, no. I like to have Chinese food. Lubię czasami chińskie jedzenie. I like to have Chinese food occasionally. Occasionally. No znowu! Dobrze. Ale okej, literówki. Dogadać bym się dogadała, to najważniejsze. Po prostu muszę poćwiczyć sobie, potem to wypiszę.
Ale dobrze, przynajmniej wiecie, że jestem człowiekiem. Bo czasami jest właśnie takie poczucie, że jak ktoś nie robi błędów w ogóle, to nie jest człowiekiem. A tak to wiecie, że jestem człowiekiem. You know? Coś tam, coś tam. You're so funny. You're so funny. I ten kotek tutaj. Tak, on na pewno jest bardzo zabawny. Przeliczanie. Oh my god. 10, 12. Naprawdę znakomita. <clears throat> Tak, uda się następnym razem, wiem. Okej, moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że taki quiz językowy, właśnie taki w wersji luźnej, Wam się spodobał. Jeśli tak było, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę oraz napisać mi o tym w komentarzu. Ja teraz zmykam uczyć się języków obcych i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa, moi drodzy, kocham Was!